Weakness is a perfect match. Perfect. Perfect.
Hej, hej, tutaj Ciszek. A to jest pierwszy odcinek naszej serii Zbudujmy w Minecraft. Tak, w tym odcinku pokazujemy stadion Olimpia w Berlinie, wybudowany przez Kuba Kwiatek 2. No i tak, tak właśnie wygląda ten stadion. No i tak, po pierwsze, jest to pierwszy odcinek naszej serii, więc czy dobijemy do 100 łapek? Po drugie, w komentarzach możecie proponować, co mamy wybudować w kolejnych odcinkach. Po trzecie, po czwarte. Dobra, mniejsza o większość. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, co motywuje nas do pracy, jak również pomaga stać się naszemu filmowi popularnym. No i zostając naszym widzem, macie możliwość śledzenia naszych postępów postępów w budowie i zyskania save'a danej budowli. No tak, no to już chyba wszystko. Jeszcze tutaj oblecimy ten stadion dookoła, no i zakończymy odcinek. Naprawdę na pewno napracowali, no autor się napracował. Poświęcił to wiele czasu. Lecz to, że robił to na serwerze, pewnie mu bardzo pomogło. No ale tak, jest noc. W nocy ten stadion prezentuje się najlepiej z możliwości. Po prostu bardzo, bardzo ładnie ten stadion wygląda właśnie w nocy. No w dzień już trochę mniej okazalej, ale też bardzo pięknie. No dobra, to już koniec tego odcinka, więc jak już mówiłem, komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. No i oczywiście komentujcie, co mamy wybudować w następnych odcinkach. Żegnam się z wami Ciszek i zapraszam do kolejnych odcinków.